dwudziestego drugiego kwietnia w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej odbyła się konferencja Media Polskie na Wschodzie. Redaktorzy i wydawcy mediów polskich z Ukrainy, Białorusi, Litwy i Łotwy dyskutowali na temat walki z propagandą rosyjską oraz omawiano wynikające z tej sytuacji nowe wyzwania. Organizatorami były Sejmowa Komisja Łączności z Polakami za Granicą oraz Fundacja Wolność i Demokracja.
Konferencja poświęcona roli tych mediów w walce z propagandą rosyjską była niezwykle potrzebna z dwóch powodów. Po pierwsze, same redakcje polskie na wschodzie powinny uświadomić sobie, jakie dzisiaj wyzwania przed nimi stoją. Po drugie, chodziło nam o to, żeby zwrócić uwagę zarówno polityków, jak i urzędników Ministerstwa Spraw Zagranicznych na to, jaki Polska posiada instrument właśnie jako media polskie. I ten instrument w naszym przekonaniu jest nie do końca wykorzystywany. Dzisiaj propaganda rosyjska króluje na całym postradzieckim obszarze i tak naprawdę zarówno Polska, jak i Unia Europejska przegrywa z tą propagandą, nie mogąc stworzyć jakiejś kontrpropozycji. Media polskie na wschodzie oczywiście można powiedzieć, że są niezbyt silne, niezbyt rozbudowane, ale z drugiej strony nie można też ich lekceważyć. Wystarczy powiedzieć, że roczny nakład prasy polskiej na wschodzie to jest ponad milion egzemplarzy. W związku z tym, gdybyśmy poważnie potraktowali polskie redakcje, zarówno te, które przygotowują gazety, jak i te, które przygotowują programy radiowe i telewizyjne, gdybyśmy stworzyli koncepcję wspierania i długofalowego tych redakcji na takim poziomie, żeby mogły tworzyć produkt medialny atrakcyjny, mogący rzeczywiście konkurować z przekazem rosyjskojęzycznym, byłaby to bez wątpienia jakakolwiek próba odpowiedzi na agresję rosyjską, która się odbywa w przestrzeni medialnej.
Podczas pierwszego panelu działalność mediów polskich na Ukrainie przedstawił Jerzy Wójcicki, redaktor naczelny Słowa Polskiego w Winnicy. Mówił między innymi o tym, jak media polskie na Ukrainie zmieniły się po rewolucji godności i wojnie rosyjsko-ukraińskiej. Natomiast Zygmunt Klonowski, redaktor naczelny Kuriera Wileńskiego, mówił o roli mediów w walce z propagandą rosyjską na Litwie. Angelika Borys, przewodnicząca Rady Związku Polaków na Białorusi, zaznaczyła, że na Białorusi od zawsze była obecna rosyjska propaganda. O ogromnym wpływie propagandy rosyjskiej na Łotwie opowiedział Ryszard Stankiewicz, prezes Związku Polaków na Łotwie. Andrzej Krajewski z Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji przedstawił analizę i opisał kierunki agresji propagandowej Rosji.
Są to media absolutnie propagandowo sterowane. Rosja wydaje ogromne pieniądze na to, szczególnie na, na Zachodzie, a również media wewnątrz Rosji są objęte dość ścisłym gorsetem. Bardzo mało jest tam mediów niezależnych. W związku z tym, szczególnie w telewizji, te informacje, które się ukazują, są z, oczywiście z zupełnie innej perspektywy pokazywane. NATO jest pokazywane jako wróg. Sąsiedzi, którzy Dawniej byli w sferze wpływów rosyjskich, pokazywani są jako ulegający wpływom Amerykanów, wpływom Unii Europejskiej. No, to jest obcy, wrogi świat dla Putina, dla Rosji.
W drugiej części konferencji w zamkniętym gronie odbyło się posiedzenie powołanej rok temu Federacji Mediów Polskich na Wschodzie. Przyjęto dwie uchwały. Pierwsza zawierała apel dotyczący poprawy mechanizmów i zasad wspierania mediów polskich na Łotwie. Natomiast druga zawierała postulat zwiększenia zakresu finansowania mediów polskich na Wschodzie w warunkach agresywnej propagandy kremlowskiej.